Wyobraź sobie, że wracasz do domu. Klatka schodowa wydaje się spokojna, znajoma. Nagle z cienia wyłania się on. Zrzuca cię ze schodów, a potem znika z twoją torebką. W Warszawie doszło do serii brutalnych napaści. Napastnik działał bezlitośnie i z pełną premedytacją, wybierając za miejsce swoich ataków wąskie, słabo oświetlone klatki schodowe starych warszawskich kamienic, w których echo kroków mieszało się z ciszą znużonych codziennością mieszkańców. Czaił się tam w ukryciu, w cieniu, gdzie światło nie sięgało i gdzie jego sylwetka pozostawała niemal niewidoczna dla przypadkowego przechodnia. Atakował znienacka, kiedy ofiara nie spodziewała się absolutnie niczego. Napadał na samotne kobiety, które wracały z zakupów, pracy albo spaceru, zwykle niosąc w rękach torby, w których były nie tylko pieniądze, ale i całe ich codzienne życie: portfele, dokumenty, klucze do mieszkań, a czasem leki czy pamiątki o wartości sentymentalnej. Jedną z jego ofiar była 77-letnia kobieta, którą napastnik brutalnie pchnął ze schodów, gdy tylko weszła do klatki. Kobieta nie miała szans na obronę, a upadek był tak niefortunny, że uderzyła twarzą o twardą posadzkę, doznając licznych obrażeń. Złamane zostały obie ręce, co uniemożliwiło jej jakiekolwiek poruszanie się bez pomocy, a dodatkowo złamany nos i siniaki na całym ciele świadczyły o brutalności napadu. Do tego doszedł ogromny szok i trauma, które odcisnęły piętno na jej psychice. Sąsiedzi, którzy usłyszeli krzyk, znaleźli ją leżącą w bezruchu, z oczami szeroko otwartymi z przerażenia i bólu. Mimo że napastnik zbiegł, jego metody wskazywały na znajomość okolic i rutynę w działaniu. W ciągu całego roku 2024 podobne ataki miały miejsce w kilku różnych rejonach Warszawy, od Pragi przez Ochotę po Mokotów. Choć każda z dzielnic różniła się charakterem, schemat przestępstwa był niemal identyczny. Ofiary, zwykle kobiety w średnim lub starszym wieku, były zaskakiwane na schodach, przewracane lub spychane z wysokości, a następnie okradane z torebek. Policja przez długi czas nie mogła natrafić na ślad sprawcy. Pracownicy śledczy analizowali nagrania z monitoringu, prowadzili rozmowy z mieszkańcami, próbowali znaleźć powiązania między kolejnymi przypadkami. Mimo to mężczyzna przez wiele miesięcy pozostawał nieuchwytny, a każda kolejna napaść pogłębiała lęk wśród mieszkańców stolicy. Przełom nastąpił dopiero w listopadzie, gdy na jednym z przystanków autobusowych na obrzeżach miasta, w zwykły jesienny dzień, patrol policji zauważył mężczyznę, którego wygląd i sposób zachowania budziły podejrzenia. Miał na sobie znoszoną kurtkę, a w dłoniach trzymał torbę, która, jak się później okazało, należała do jednej z poszkodowanych kobiet. Funkcjonariusze postanowili wylegitymować mężczyznę, a kiedy ten próbował się oddalić, natychmiast go zatrzymali. Szybko ustalono, że jest obywatelem Gruzji, który od niedawna przebywał na terytorium Polski i nie posiadał stałego miejsca zamieszkania.
W jego rzeczach znaleziono również inne przedmioty, które mogły pochodzić z wcześniejszych rozbojów. Mimo że do zatrzymania doszło w listopadzie, dopiero po wielu tygodniach intensywnej pracy śledczych i zgromadzeniu wystarczających dowodów prokuratura mogła sformułować konkretne zarzuty. Gruzin usłyszał oskarżenia dotyczące dwóch brutalnych rozbojów, z których jeden zakończył się poważnym uszczerbkiem na zdrowiu jednej z ofiar. W świetle obowiązującego prawa grozi mu kara do 12 lat pozbawienia wolności, jednak śledczy nie wykluczają, że lista przestępstw może być znacznie dłuższa. Pojawiły się bowiem podejrzenia, że inne napaści, zgłaszane wcześniej jako przypadki losowych upadków lub nieszczęśliwych wypadków, mogły być dziełem tego samego sprawcy. Śledztwo trwa, a każda nowa informacja jest dokładnie analizowana w nadziei na ustalenie pełnego zakresu działalności tego brutalnego napastnika. Mieszkańcy Warszawy z niepokojem czekają na dalsze wieści, licząc, że sprawiedliwość w końcu zostanie wymierzona, a ulice ich miasta staną się choć trochę bezpieczniejsze.